Cześć wszystkim, zadanie 17 z egzaminu 2021. Tutaj mamy roztwory soli X i Y otrzymane przez rozpuszczenie tutaj siarczek potasu, czyli mamy K2S. No i tutaj z tym naszym chlorem będzie reagował. No i mamy jeszcze bromek potasu, KBr. Także tutaj z naszym, powiedzmy, chlorem. Napiszemy sobie równania reakcji. No to w takim razie z tego, co tutaj mamy, powstaje nam oczywiście KCl i jeszcze do tego wydziela nam się siarka, która będzie powodowała właśnie to jest zmętnienie roztworu. I w takim razie dobierzemy sobie jeszcze współczynniki. Także to tyle. No a tutaj mamy KCl i BR2 oczywiście powstanie. Także dobieramy też współczynniki jak do każdej reakcji. No i jak widać, tutaj nastąpi ta zmiana koloru. No, woda bromowa jest brązowa, prawda? Więc tutaj możemy bez problemu wpisać KBr, jeżeli chodzi o pierwszą, i jeżeli chodzi o drugą, no to K2S. No i mamy w formie jonowej skróconej równania reakcji mamy zapisać, tak? Czyli tutaj mamy te jony Br- z naszym chlorem, którego na jony nie rozpisujemy, a tutaj mamy S2-, tak, oczywiście również z chlorem, którego na jony nie rozpisujemy, czyli tutaj mamy Br2, prawda, plus 2Cl-. No a tutaj siarka sobie z tego powstanie plus 2Cl-. No i właściwie tyle w tym zadaniu. Jakby no te reakcje wystarczy rozpisać w formie jonowej i poskracać. Także polecam od razu umieć pisać w ten sposób. Dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że pomogłem. A jeżeli podobał się film, poleć mnie znajomym, daj suba i łapę w górę. Cześć.